Dzień dobry, jesteśmy w studiu Dzieje się na Mazowszu i dzisiaj będziemy rozmawiać o kolejnych ciekawych wydarzeniach, które dzieją się właśnie w województwie mazowieckim. No dzisiaj Pałac w Jabłonnie. Wiele z nas wie, że jest takie miejsce, że jest ono czarujące, niezwykłe, że przyciąga mnóstwo osób. No właśnie, ale czym ono przyciąga? Jakie atrakcje zaplanowane są na najbliższy czas? Dlaczego warto odwiedzić Pałac w Jabłonnie? O tym dzisiaj będziemy rozmawiać z naszym dzisiejszym gościem, razem ze mną pani Grażyna Ogrodnik, dyrektor Domu Zjazdów i Konferencji w Jabłonnie. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani dyrektor, tak jak powiedziałam, wiele z nas, wiele osób wie, że jest Pałac w Jabłonnie, że jest takie miejsce, że jest urocze, czarujące, ale kiedy zapytamy o szczegóły, z czego słynie takie miejsce, to tu pojawia się problem. To gdyby pani mogła nam powiedzieć, z czego słynie Pałac w Jabłonnie, to co by to było?
Myślę, że generalnie jest to bardzo piękne, urocze i nieodkryte miejsce, tak jak sama Pani powiedziała. Pałac w Jabłonnie powstał w okolicach pod koniec osiemnastego wieku. Myślę, że do dzisiaj jest to nieoceniona budowla, która powstała i zresztą została też bardzo dokładnie po drugiej wojnie światowej odbudowana. Myślę, że z zachowaniem wszelakich szczegółów. Miejsce piękne, czterdzieści sześć hektarów parku, piękny pałac, wjazd do pałacu alejami lipowymi zachwyca. Alejki dłuższe, krótsze, do zwiedzania, do jazdy na rowerach i przede wszystkim też piękne miejsce. Pałac należy do Polskiej Akademii Nauk. W latach sześćdziesiątych został przekazany Polskiej Akademii Nauk, więc to miejsce ma też swoją taką historię, jeśli chodzi o propagowanie wszelkiej formy nauki i kultury. Więc staramy się jak gdyby przybliżyć y, mieszkańcom, ale nie tylko Mazowsza, myślę, że też w tej chwili już całej Polski, po prostu unikalne wnętrza pałacowe, które są y, możliwe do zwiedzania. Nie zamykamy pałacu, pałac jest otwarty na zwiedzających i proponujemy wszelkiego typu wydarzenia związane z kulturą i muzyką szeroko rozumianą.
No właśnie, o tych wydarzeniach, które w najbliższym czasie będą się działy, jeszcze dzisiaj będziemy mówić. Powiedziała Pani o niesamowitej architekturze. To co ma tak naprawdę do zaoferowania Pałac w Jabłonnie? Dlaczego warto odwiedzić to miejsce? Nie tylko jeśli chodzi o wydarzenia, ale w ogóle o taki całokształt, jeśli chcielibyśmy zaplanować sobie taki, takie odwiedziny w, w Pałacu w Jabłonnie. No właśnie, to co on ma do zaoferowania nam?
Zdecydowanie myślę, że w Polsce jest mało takich miejsc, które się w tak piękny sposób zachowały. Pałac w Jabłonnie to przede wszystkim osiem pięknych sal pałacowych. Jedna z najpiękniejszych sal balowych, myślę, w Polsce, z pięknym, malowanym sufitem zachowanym i odrestaurowanym w fantastyczny sposób. Myślę, że samo wejście do tej sali zachwyca. Mnóstwo osób Przyjeżdżając do pałacu, nie zdawało sobie sprawy właśnie, że to jest coś tak bardzo unikatowego. Okrągła sala balowa z pięknym balkonem, z pięknymi freskami zachwyca. Poza tym w pałacu mamy siedem innych sal. Każda wiąże się z innym trochę tematem i e, myślę gospodarzem tego pałacu, czyli bratem Stanisława Augusta Poniatowskiego, biskupem. I mamy przepiękny salonik chiński. Sam ambasador Chińskiej Republiki Ludowej mówi, że meble, które mamy w tym salonie, są rzeczywiście oryginalne z Chin i rzeczywiście widać, że ktoś tutaj był w tamtym czasie na wschodzie, zbierał te eksponaty i przywoził je, co nie było absolutnie takie oczywiste.
To nie było takie oczywiste.
Więc jest to unikat, myślę nawet na skalę światową ten nasz salonik chiński, wart do zwiedzenia. Pozostałe sale też, też są bardzo ciekawe, mają swoją historię. Piękne zachowane obrazy z osiemnastego, siedemnastego, szesnastego wieku. Piękna kolekcja obrazów, portretów władców bądź jak gdyby osób związanych z rodziną Poniatowskich.
Myślę sobie, że to, co zasługuje na uwagę, to sama lokalizacja, która też jest dużym atutem. Raz, że jest blisko Warszawy, dwa, że mieści się w, no, w otoczeniu przepięknego parku. To jest chyba też taki dodatkowy atut, prawda?
Lokalizacja myślę, że jest fantastyczna dla Pałacu w Jabłonnie. Proszę sobie wyobrazić, że od Pałacu w Jabłonnie jest taka sama odległość do centrum Warszawy, jak i do lotniska w Modlinie, czyli niecałe dwadzieścia kilometrów. Czyli usytuowanie fantastyczne. Na terenie Pałacu w Jabłonnie posiadamy też hotel butikowy w zachowanej oficynie. dwadzieścia cztery piękne apartamenty pałacowe do dyspozycji gości. Więc podróż do Warszawy, z Warszawy, fantastycznie usytuowane miejsce. Również też jeśli chodzi o okolice. Okolica Jabłonny jest piękna. Cały Zalew Zegrzyński stoi otworem przed zwiedzającymi i wszystkie pozostałe bliższe, dalsze atrakcje tutaj po tej stronie Wisły.
No i chyba ten park w ogóle bardzo mocno też przyciąga turystów. Jak gdzieś w sieci pojawia się wpis Pałac w Jabłonnie, to bardzo często jest mowa o parku, o tym, jak niesamowitym jest to miejsce właściwie o każdej porze roku.
E, tak. Każda pora roku tego parku, myślę, urzeka odwiedzających. Ponad czterdzieści drzew, które są zabytkami przyrody. <laughs> Czyli naprawdę jest co zwiedzać, co podziwiać i o co dbać w naszym parku. Tym bardziej mówię, park jest ogólnodostępny dla wszystkich gości naszego pałacu.
Więc to jest fajne, że nie trzeba sobie specjalnie planować jakiegoś specjalnego dnia, specjalnego budżetu, tylko można przyjść na spokojnie, odwiedzić Pałac w Jabłonnie i tam zrelaksować się, szczególnie kiedy mamy taką piękną pogodę jak teraz.
Nie. Nie.
Ale to, co też przyciąga bardzo często turystów, no i w ogóle osoby chętne do tego, żeby zwiedzić Pałac w Jabłonnie, bo myślę sobie, że to trochę też wstyd, mówi się o tym, że jest dużo osób, które jeszcze na przykład mieszkając w Warszawie nie odwiedziło Zamku Królewskiego, no a to, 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 na tym samym trochę poziomie jest tak, że mieszkając w Warszawie nie odwiedzić Pałacu w Jabłonnie, to też chyba coś takiego, co powinniśmy zapisać sobie na takiej swojej kulturalnej liście miejsc do odwiedzenia. Ale to, co przyciąga, to też niesamowite wydarzenia. Ich jest całkiem sporo. Dzieją się już od wielu, wielu lat. Jakie to są wydarzenia? Jakie wydarzenia są organizowane przez pałac?
Mnóstwo rzeczy dzieje się w pałacu, zarówno jak gdyby my sami inicjujemy te wydarzenia. Są też, też wydarzenia, które inicjuje na przykład gmina Jabłonna, bardzo prężna i dużo. Teraz dziewiątego września mamy święto gminy Jabłonna, a największe wydarzenie, które organizujemy na terenie pałacowo-parkowym, to jest Festiwal Nauki, czyli Nauka w Pałacem w tle. W tym roku to już będzie dwudziesta pierwsza edycja tego festiwalu. Niesamowite wydarzenie, które tak naprawdę wpisało się już w historię w ogóle tego miejsca, tego pałacu. Są osoby, które rokrocznie przyjeżdżają, najpierw jako młodzi ludzie, później jako rodzice, dzisiaj już jako dziadkowie z dziećmi, żeby przyjechać, zobaczyć i poczuć tą atmosferę tego miejsca. A przede wszystkim dowiedzieć się o czymś nowym, może w-, o rzeczach, które wydają się skomplikowane w prosty sposób.
O tym festiwalu na pewno jeszcze będę chciała dzisiaj porozmawiać, bo to takie wydarzenie, które chyba przyciąga naprawdę dużą liczbę fa- fanów, miłośników i, i właśnie pewnie dorobiło się już przez wiele lat swoich miłośników i fanów, ale czy rzeczywiście to jest tak, że to wydarzenie cieszy się największym, e, największą popularnością wśród odwiedzających? No właśnie, co mówią sami wszyscy ci, którzy odwiedzają? Co im się najbardziej podoba, na co zwracają uwagę?
E, Myślę, że e, odwiedzającym przede wszystkim podoba się też atmosfera, jeśli, która jak gdyby panuje na pałacu. To, to, co Pani mówiła o tych spotkaniach. Przede wszystkim też organizujemy spotkania, to jest też w statucie naszej działalności Polskiej Akademii Nauk i Domu Zjazdów i Konferencji. Organizujemy spotkania muzyczne. Promujemy przede wszystkim młodych muzyków, czyli to są pałacowe spotkania z muzyką. One się odbywają cyklicznie raz w miesiącu. Organizujemy też dzięki współpracy z profesorem Stanisławem Wieczorkiem w Oranżerii wystawy bardzo znanych, uznanych grafików, malarzy z całego świata. Pan profesor nam tutaj pomaga, jest naszym kuratorem, więc te wystawy za każdym razem zaskakują i cieszą się ogromnym powodzeniem. To jest, nie ma takiego miejsca na mapie w pobliżu na Mazowszu, żeby na taką skalę organizować wystawy i to dosyć na szeroką skalę, powiem tak, z różnego rodzaju jak gdyby tutaj sztuki, bo to jest i grafika, i malarstwo, plakat. Różnego rodzaju pokażemy, pokazujemy, przybliżamy po prostu tą sztukę mieszkańcom Mazowsza i nie tylko.
A mi się podoba też to, że w tych wielu wydarzeniach, jeśli chodzi o właśnie o te galerie w, w oranżerii, to są takie nietuzinkowe postaci, które naprawdę przyciągają. To są takie nieoczywiste osoby. To są osoby, które bardzo często są w jakiś sposób odkrywane przez Pałac w Jabłonnie i do których się wraca.
Tak, to są odkrycia. To są odkrycia.
Tak, my tutaj ściśle współpracujemy z Akademią Sztuk Pięknych i to są odkrycia właśnie tutaj profesorów z Akademii, którzy pod kuratelą właśnie profesora Wieczorka organizują właśnie wystawę tych młodych bądź już jak gdyby uznanych talentów.
No ja pamiętam, że taką wystawą, która zwróciła moją szczególną uwagę, była jakiś czas temu, to zdaje się chyba było rok czy dwa lata temu, wystawa prac Anety i Filipa Gębskich, którzy połączyli tam grafikę z fotografią.
Tak.
Było to przepiękne, więc rzeczywiście fajny moment na to, żeby zerknąć, jak w ogóle wygląda ta współczesna sztuka.
Tak.
Ale myślę sobie, że takim wydarzeniem, o którym teraz najwięcej powinniśmy mówić i na które powinniśmy zapraszać, to dlatego, że to jest wydarzenie, które już po raz dwudziesty pierwszy odbędzie się w Pałacu w Jabłonnie.
Dokładnie.
To jest festiwal z, no, z Nauka z Pałacem w tle. Jaka jest misja, jakie jest przesłanie tego festiwalu?
Przede wszystkim założenie jest takie, że chcemy przybliżyć zarówno dzieciom, młodzieży, jak i osobom w średnim czy w starszym wieku naukę, żeby, żeby zapałać po prostu tą chęcią zgłębiania danych tematów. Dlatego zapraszamy wszystkie instytuty, które są zrzeszone w ramach Polskiej Akademii Nauk do współpracy. Większość instytutów prowadzi zarówno i wykłady, jak i warsztaty w czasie Festiwalu Nauki. Więc tak, tak jak powiedziałam, proste, w prosty sposób tłumaczą trudne może być może wydawało się skomplikowane zagadnienia zarówno z, z zakresu chemii, fizyki czy medycyny. W sposób bardzo prosty ukazują, że ta nauka tak naprawdę to nie jest tylko siedzenie przy komputerze, przy książce, ale to też są doświadczenia. Doświadczenia, które pokazują, co można zmienić, jak można zmienić i też tak naprawdę jak świat się szybko zmienia i ile my, czyli jak gdyby ludzie, możemy wnieść codziennie do tego skarbca naukowego.
To od razu w mojej głowie powiedziała Pani trochę o, nie tylko o książce, nie tylko o komputerze. Zastanawiam się w takim razie, do kogo jest to głównie adresowane. Czy to jest wydarzenie dla dzieciaków, czy to jest wydarzenie dla trochę starszych osób, czy to jest wydarzenie dla całych rodzin, czy tak naprawdę nie wiek odgrywa tu rolę, a po prostu chęć poznania tej nauki. Kto może wziąć udział w tym festiwalu?
Festiwal jest dla wszystkich. Jest otwarty dla każdej grupy wiekowej, zarówno dla dzieci, młodzieży, dorosłych, jak i seniorów. Dla ludzi ciekawych świata, ciekawych rozwiązań, ciekawych też nowych technik, które się pojawiają na rynku. Zapraszamy zarówno, tak jak już wspomniałam, wszystkie instytuty zrzeszone w Polskiej Akademii Nauk, ale także firmy, z, firmy z, z branży high-techu, które pokazują te wszystkie nowe technologie. W tym roku będziemy mieli na pewno też, co się cieszy ogromnym powodzeniem, pokaz laserowy. Będzie też wiele innych atrakcji, ale myślę, że wszystko możecie się Państwo wkrótce dowiedzieć z naszej strony na Facebooku i z naszej nowej strony pałac jabłonna kropka p l.
No właśnie, ten program jeszcze dwudziestego, dwudziestej pierwszej edycji będziemy to podkreślać, że to jest festiwal tak naprawdę z, z tradycją, z, z przepiękną historią.
Dokładnie.
Jeszcze Właściwie cały czas się toczy, właściwie cały czas się tworzy. Ale tak patrząc na te poprzednie edycje, jaki zazwyczaj jest przebieg tego festiwalu, na czym polega jego wyjątkowość i atrakcyjność?
Każdy festiwal ma swój harmonogram, czyli o każdej godzinie wiadomo, jakie odbędą się warsztaty, jakie odbędą się pokazy, jakie odbędą się też, też organizujemy różnego rodzaju konferencje, czyli można podyskutować z naukowcami, można też samemu doświadczyć eksperymentów. Wszystko jest, wszystko jest bardzo skrupulatnie w harmonogramie opisane, także każdy wybiera coś dla siebie. One się toczą jednocześnie, dlatego zachęcamy do odwiedzenia festiwalu w ciągu nie jednego dnia, ale dwóch dni, bo jeden dzień to trochę za mało, <laughs> żeby wszystko zobaczyć.
A powiedziała Pani też o pewnych instytucjach, organizacjach, które pojawią się na festiwalu. Tak jak powiedziałyśmy, ten program tegorocznego festiwalu jeszcze się toczy, ale patrząc na przestrzeni lat, jakie to były instytucje, jakie organizacje, kto jest obecny w czasie tego festiwalu?
Tak jak już wspomniałam, zapraszamy wszystkie instytuty, które są zrzeszone w Polskiej Akademii Nauk. To głównie tutaj naukowcy nas wspierają, pokazują te swoje doświadczenia, te swoje unikatowe zdobycze techniki, swoje patenty, które weszły na rynek na przykład w danym roku, bądź też przybliżają młodym ludziom na przykład tajniki chemii, fizyki, że ona wcale nie jest taka trudna, jakby się wydawało.
Sama myślę sobie, <laughs> powinnam się pojawić na takim festiwalu, żeby właśnie przekonać się, że...
Tak. Zachęcają też młodzież na wykładach, na warsztatach, żeby się uczyła, żeby dążyła do zgłębiania problemu, żeby nie traktowała nauki bardzo powierzchownie, ale żeby starała się dociec do głębi, do sensu danego e, tematu.
Fajne jest też to, że mam wrażenie, że przez ten festiwal, festiwal Nauka z Pałacem w tle pokazują Państwo, że ta nauka po prostu towarzyszy nam każdego dnia, że ta fizyka, chemia to nie są tylko wzory zapisane w zeszycie i na kartce, ale to są rzeczy, które dzieją się codziennie wokół nas i chyba dlatego warto odwiedzić ten festiwal.
Dokładnie. Nie.
Tak sobie myślę, że to jest chyba podstawa. No właśnie, dlaczego warto?
Zdecydowanie. Myślę, że nasi naukowcy w sposób fantastyczny sprzedają w cudzysłowie tą naukę i, tą, i propagują w ogóle chęć z, zwiększania wiedzy wśród młodzieży, dzieci szkolnych. Zapraszamy wszystkie szkoły i okolicznej, i sąsiedniej, z całego województwa i nie tylko, żeby przyszły właśnie i zobaczyły, jak można prowadzić też lekcje w trochę sposób inny, bardziej otwarty. I myślę, że z takich warsztatów, konferencji, spotkań z naukowcami dużo szybciej można przekazać pewne rzeczy niż w ławce szkolnej.
No właśnie, to jest nauka na żywo, nauka na żywych organizmach, tak trochę się śmieję, coś, co na pewno zostanie nam na dłużej w głowie. Pani dyrektor, to tak podsumowując, chciałabym, żeby może zaprosiła Pani na ten festiwal, powiedziała, w jakich dniach dokładnie odbywa się festiwal, gdzie szukać informacji, jak do niego dołączyć, tak żeby wszyscy ci, którzy nas w tej chwili oglądają, mieli gotowe informacje, żeby mogli się pojawić na tym festiwalu.
Mhm. Serdecznie zapraszamy do Pałacu w Jabłonnie dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego września na festiwal Nauka w Pałacem w tle od godziny dziesiątej do godziny osiemnastej. Zapraszamy na wszystkie stoiska. Myślę, że nie będziecie Państwo e, znudzeni obecnością na pałacu, wręcz odwrotnie, nauka zakwitnie w tym momencie.
No właśnie, rozumiem, że wszelkie informacje pewnie będą na bieżąco pojawiać się na stronie internetowej.
Wszystkie informacje możecie Państwo zdobyć z naszej strony internetowej. Za chwilę powstaje cały harmonogram tych dwóch dni, dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego września. Będziemy też aktualizować na świeżo wszystkie informacje dotyczące wystawców na festiwalu na naszym Facebooku. Będziemy dokładnie przedstawiali danych wystawców i opowiadali, co zechcą nam przekazać, jaką wiedzę sprzedać, jakie swoje tajniki, jakie rozwiązania. Serdecznie zapraszam wszystkich na festiwal Nauka z Pałacem w tle we wrześniu.
A ja myślę sobie, że ten zbliżający się początek roku szkolnego to jest doskonała okazja do tego, żeby zabrać dzieciaki, ale żeby pójść też samemu i udowodnić, że nauka ma naprawdę ogromną siłę. I tak jak powiedziałyśmy z panią dyrektor, to nie jest tylko i wyłącznie coś, co zapisane jest na kartkach zeszytu albo książek, ale to jest przede wszystkim coś, co nas otacza każdego dnia. Jeśli możemy przekazać tę wiedzę w miły, atrakcyjny sposób, w taki sposób, że no, ci młodzi ludzie pokochają naukę i zapamiętają ją na zawsze, to myślę sobie, że tylko to jest jeden z powodów, dla którego warto odwiedzić festiwal z nauką w tle właśnie w pałacu, w Pałacu w Jabłonnie już dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego września. Warto zaglądać na stronę internetową Pałacu w Jabłonnie, bo tam niebawem, tak jak pani dyrektor powiedziała, pojawi się cały harmonogram i tam też będzie można przeczytać nieco więcej szczegółów i pozapisywać się na wszystkie wydarzenia.
Dokładnie.
To co, pani dyrektor? Dziękujemy i zapraszamy.
Dziękuję i zapraszamy serdecznie.
Do zobaczenia na festiwalu.
Do zobaczenia.